Siódmy w tym roku wernisaż w Płockiej Galerii Sztuki był niezwykle uroczysty. Swoje premiery miały pierwsze trzy zeszyty rysunkowe. Oficjalnie rozpoczęła też działalność Galeria Kreski, która ma promować rzadziej prezentowane formy sztuki, szkic, grafikę, rysunek, w których kreska jest najważniejsza.
Proszę popatrzeć, z tego wszystkiego możemy zrobić rysunek. Już nam się coś tworzy. Tak? Czasami takie abstrakcyjne formy pojawiają się na pracach właściwie Kraupe Świderskiej czy kogokolwiek innego. Takie formy pojawiają się u Matissa, Strzemińskiego, w jego powidokach.
Uroczystego otwarcia Galerii Kreski dokonała Alicja Wasilewska i twórca logo Piotr Naliwajko.
Zapraszam Państwa. Stwierdziliśmy, że będzie to doskonałe miejsce do ekspozycji prac o charakterze rysunków, szkiców, grafik. Wszystkich tych dzieł, dla których podstawowym środkiem wyrazu stanie się kreska, ta często niedoceniana forma artystycznego wyrazu, niemniej jednak najbardziej osobista i powiedziałabym taka najbardziej bliska prawdy o samym artyście.
Do połowy kwietnia w Galerii Kreski będą prezentowane prace nestorki polskiej grafiki Janiny Kraupe-Świderskiej. Są to monotypia na papierze i płótnie, 9 czarno-białych i 13 kolorowych. Warto je obejrzeć, szczególnie gdy tło muzyczne stanowią kompozycję Liszta. Polecamy.